Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie zaprasza do nowenny do świętego Michała Archanioła. Dzień pierwszy nowenny. Święty Michał Archanioł jest wodzem i opiekunem Kościoła. Święty Michał zwyciężył Lucyfera, który będąc pierwszym między aniołami, zbuntował się przeciwko Stwórcy. Wtedy Pan Bóg wyniósł świętego Michała na jego miejsce i uczynił go wodzem wojsk niebieskich. Święty Michał stał się równocześnie głównym opiekunem Kościoła Świętego. Gdy w Starym Testamencie czuwał nad Kościołem żydowskim, utrzymując w nim wiarę w jednego Boga i nadzieję w przyjść mającego Mesjasza, który miał odkupić ludzi od grzechów. Gdy Jezus Chrystus narodził się, a Żydzi nie chcieli Go uznać Zbawicielem swoim, Bóg potępił ich Kościół, a święty Michał stał się po Matce Najświętszej pierwszym opiekunem nowego Kościoła chrześcijan. Tak naucza diakon Pantaleon, pisarz kościelny z VII wieku po Chrystusie. To samo mówi święty Wawrzyniec Justiniani, a potwierdza to również tradycja. Kościół czci świętego Michała Archanioła jako szczególnego swego patrona i uznaje, że jest nim tak samo dla Kościoła katolickiego, jak był niegdyś dla synagogi. Żydzi utracili swego potężnego patrona i sprowadzili na siebie nieszczęście. Największym nieszczęściem jest grzech, który po pierwsze pozbawia nas łaski Bożej, po drugie odbiera nam pokój wewnętrzny, jest przyczyną srogich wyrzutów sumienia. Po trzecie skazuje nas na wieczne potępienie. Święty Michał Archanioł jako patron Kościoła wstawia się bezustannie do Boga za wszystkimi chrześcijanami. Wyprasza im łaskę i pomoc Bożą. Dopomaga też Ojcu Świętemu i biskupom w sprawowaniu rządów duchowych, a wszystkich wiernych broni od zasadzek szatana, którego niegdyś wygnał z Królestwa Niebieskiego. Postanowienie. Będę modlić się wytrwale do świętego Michała, aby mi dopomógł uchronić się od grzechu, który jest największym nieszczęściem.
Westchnienie. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce, byśmy nie zginęli w dzień straszliwego sądu. Amen. Należy odmówić Ojcze Nasz, 9 Zdrowaś Maryjo, chwała Ojcu i litanię do świętego Michała Archanioła. Modlitwa na każdy dzień nowenny. Patronie nasz, święty Michale Archaniele, obrońco Kościoła i wodzu potężny Wojska Niebieskiego, przybądź nam na pomoc w potrzebach naszych i wybaw nas z niebezpieczeństw duszy i ciała, którymi zagrażają duchy ciemności. Miłość Twoja i moc, święty Archaniele, większa jest niżeli ich nieprawość i szkodliwość. Gdy oni ciągną nas do obrazy Boga, Ty nas hamować racz od grzechu. Gdy oni sieją wśród nas niezgodę, Ty jako anioł pokoju, jeden z książąt górnego Syjonu, racz nas zachować i utwierdzać w jedności. Gdy oni rozkładają przed nami sidła zdrad swoich, Ty odwracaj serca nasze od ich zasadzek i dawaj nam poznać wszelkie ich podstępy. Obronie Twojej powierzony jest Kościół cały. Strzeż go w ojczyźnie naszej od upadku i ratuj od zamachów nieprzyjaciół, aby chwała Boża szerzyła się i wzrastała. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Teraz wchodzi rozmyślanie na każdy dzień, a potem na koniec jeden raz Ojcze Nasz, 9 razy Zdrowaś Maryjo, chwała Ojcu i litania do świętego Michała Archanioła. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Będziemy powtarzać teraz: módl się za nami. Święta Maryjo, Królowo Aniołów, módl się za nami. Święty Michale Archaniele, Święty Michale, Książę Przesławny. Święty Michale, dzielny w walce. Święty Michale, pogromco szatana. Święty Michale, postrachu duchów piekielnych. Święty Michale, wodzu Wojska Niebieskiego. Święty Michale, zwiastunie Bożej chwały. Święty Michale, radości aniołów. Święty Michale, zaszczycie nieba. Święty Michale, przedstawiający Najwyższemu prośby nasze. Święty Michale, obrońco dusz sprawiedliwych. Święty Michale, posłanniku Boga. Święty Michale, przewodniku nasz w modlitwie. Święty Michale, nasza tarczo w pokusach. Święty Michale, warownio ludu Bożego. Święty Michale, stróżu i patronie Kościoła. Święty Michale, dobroczyńco sławiących Cię narodów. Święty Michale, chorąży zbawienia. Święty Michale, aniele pokoju. Święty Michale, prowadzący duszę do wiecznej światłości. Święty Michale, zwierzchniku w niebie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święty Michale Archaniele, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, który świętego Michała Archanioła ustanowiłeś obrońcą Kościoła i zwierzchnikiem raju, udziel za jego wstawiennictwem Kościołowi pomyślności i pokoju, a nam łaski w tym życiu i chwały wieczności. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha. Bądź naszą obroną, oby go mógł pogromić raczył pokornie, o to prosimy. A ty wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą do piekła. Amen.